No, panikuje. To zobaczymy, jak ty to co jedzie.
No.
Jak ci nie jadą. Las to my co idą.
Tak, tak.
Bo ostatnio było gorzej, no.
Tak, tak, tak.
Bo było gorzej.
pięćdziesiąt puszczamy? Piąta pięćdziesiąt?
Biało.
No to dwie minuty jeszcze. Spokojnie.
No spokojnie.
Dwie minuty, kurczę.
Na odlot będą mieć minutę, nie?
O!
Paweł dzwonił, że jak coś, to o szóstej, jak, jak się nic nie zmieni, to nigdy nie. Jak jest wiarę, to jak...
No i bardzo dobrze.
Bo no nie ma źle, bo nie ma. Ale to znaczy, jak się nic nie popsuje,
Za dziesięć, za, za dziesięć się puści.
nie ma.
Jeszcze, jeszcze minuta.
Żebyś musiał dzwonić, bo będzie haja. A ja będę. Będzie haja. Musi głos na
Na osiem.
Puszczać ją?
Tak, za, za minutę.
Dobrze.
To co, my o szóstej jedziemy, nie?
Zobaczymy, jak odejdą.
No, zobaczymy, jak odejdą.
Nie jest tak ziom. Spoko, spoko. No.
Spoko.
Spoko, spoko majonez albo spoko kefir.
Nie odejdą to nie, a jaki to rejon?
Skierniewice.
Jesteś pan czujny?
To nie ma kłopotu, bo to na jednej linii. Wiesz, żeby tam pomieszałeś się, to jest zbyt... Skierniewice, poczekaj, to jest...
No to kurwa teraz krzyczy jak panikował. Kurwa.
No to po chujaś panikował, tylko puszczaj.
Puść, puść. No. No. Miało tam parę sekund, nie patrzcie na to, kurwa, bo gościu już tam widzę znowu panikuje.
Dawaj pan, panie Staszku. Kręć pan.
No to jest, ty jest panikarz, to jest dobry kurwa.
No wiem, kurwa, ty gadaj mu nie puszczaj, a jak nie, to my puszczamy.
Ja walę to. Albo puszczę, albo nie puszczę, nie puszczę. Ale się mu nie otwierają tam. Nam się też jedna nie otworzy, bo jest przełożona.
Co, my możemy sobie puszczać?
Słuchaj.
No chyba są.
No co? Tam chyba jeszcze jest matka, czy nie?
Nie, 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 tam to już nie ma, ale weź.
Ja pierdolę. I to pójdą.
To nie, to na taką pogodę to się puszczało i szły tam.
No. Dajcie papiery, bo pójdę tam do tamtej.
Dobra, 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 dobra.
To
No tam przyjeżdża, tak?
Będzie kisił gołębi, gorąc, kurwa, ja wiem.
Kurwa, długopis przestał pisać.
Dobra, dobra, zaraz tam.
Jo, jego mać, no. Jak na złość. A płat pełny.
I Jurku, chodź tutaj.